Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Ostatnio znajomy poprosił mnie o sprawdzenie laptopa. Przyjechał do mnie i mówi, że laptop nie ładuje, coś się stało. Taki oto Asus. Jest to model na pewno oparty o procesory dziesiątej generacji A pięćset dziewięć J. I co mu się działo? Nie ładował. Tutaj wygląda ładniutko wszystko, nic nie jest, nie widać śladów, żeby coś było zalane. Nie ładował. No, podłączyłem go. Otwieram torbę od kolegi, w której powinien być zasilacz i wyciągam zasilacz. To nie jest zasilacz. To nie jest zasilacz oryginalny. I w dodatku ten zasilacz jest jakiś dziwny, bo tutaj mamy napięcia między piętnaście a dwadzieścia woltów. Nie wiem, o co chodzi. Żadnego przełącznika. Powinien być jakiś przełącznik, żeby to napięcie zmienić, ale tu nic nie ma na tym zasilaczu. Za bardzo nie kumam, jak się nim steruje. Nie chciało mi się na internecie nawet szukać tego, bo wiem, że ten zasilacz chyba i tak nie będzie działać. Zresztą jego moc jest troszkę, mm, no chyba za mała. Być może tak się go reguluje, że mamy różne końcówki. Tutaj są trzy wejścia i po prostu obracamy. Każda końcówka jest od innego napięcia. No jedynie to mi do głowy przychodzi. Zasilacz i tak nie będzie współpracować z tym laptopem. Sprawdziłem oryginalny zasilacz do Asusa. I tutaj mamy dziewiętnaście woltów, dwa przecinek trzydzieści siedem ampera. Taka mała ciekawostka, jeżeli kupicie nieoryginalny zasilacz do laptopa na przykład firmy Asus, który jest produkowany no raczej nie do końca w Chinach, to może się okazać, że nieoryginalny zasilacz, nawet jeżeli ma napięcie zgodne, nie będzie działać. Niektóre modele laptopów mają takie zabezpieczenie, żeby bateria nie zrobiła no tego. To się nawet może zdarzyć na oryginalnym zasilaczu, ale jeżeli podłączycie nieoryginalny, no to, to prawdopodobieństwo rośnie, dlatego może być, że niektóre laptopy albo w ogóle nie będą ładować na nieoryginalnym zasilaczu, albo bateria tutaj pod Windowsem wyda Wam ostrzeżenie, że coś jest nie tak. I później nawet jak podłączycie już oryginalny zasilacz, to też nie będzie ładować. A co zrobić, żeby ładowało? Już Wam pokażę na komputerze. Bardzo proste. Jeżeli nie macie jakiegoś dedykowanego softu do tego, to wchodzimy tutaj w menedżer urządzeń i szukamy baterię. Trzeba znaleźć sobie tutaj baterię. Gdzieś one tutaj są. O, tutaj są baterie na samym początku. I najprościej baterię po prostu, jak to się mówi, wypieprzyć. Czyli odinstaluj urządzenie. Odinstaluj. I teraz klikamy tutaj skanuj w poszukiwaniu zmian sprzętu. On sobie ją na nowo zainstaluje.
Widzicie, że ją dodał i dodają tak jakby z fabrycznymi ustawieniami. Co to znaczy? Że jeżeli jakiś alert się na baterii załączył typu zły zasilacz, to ten alert jest szansa, że się deaktywuje. Yy, dlatego mm, ogólnie nie zalecam ruszać zasilaczy, które są nieoryginalne. Ten zasilacz wygląda na sprzęt raczej dobrej jakości. Nie sądzę, żeby on był zły, ale yy, no dziwną moc ma, dziwne ma tutaj jakieś, tak jakby, nie wiem, może on ma jakąś możliwość samoregulacji napięcia zależnie od laptopa podpiętego, że sam sobie dozuje napięcie, nie mam pojęcia. Pierwszy raz taki zasilacz widzę, ale ja sobie sprawdzę ten zasilacz, może znajdę jakieś informacje o nim. Zaraz sobie zobaczymy. To jest firma Natec Temera. Zobaczmy, N Z U model piętnaście sześćdziesiąt jeden. Co to jest w ogóle? No tak, to jest uniwersalny zasilacz do laptopa, idealny jako zamiennik lub dodatkowa ładowarka. Poza domem, w podróży, bla bla bla. Tu mamy pełno końcóweczek do niego, czyli standardowy, uniwersalny zasilacz. No, wydaje mi się, że napięcie się zmienia, tak jak mówiłem, że końcówki trzeba sobie dopasowywać i on wtedy sam je zmienia, czyli albo jest opornik w końcówce wlutowany, albo je obracamy i w ten sposób zmieniamy napięcie. Nie, nie ufam takim zasilaczom, bo yy, skok napięcia w sieci może spowodować, że wasz laptop eksploduje. Tutaj macie tylko opornik na wyjściu, nie ma... No, sami pomyślcie, co tu się zmieści. Tylko opornik tu zmieścicie. Nie sądzę, żeby tu jakiś układ scalony jeszcze był w tym. Dlatego nie zalecam takich zasilaczy. A nie wspomnę już o tym, że niektórzy producenci zaczęli zabezpieczać swoje sprzęty. Spotkałem się na razie z jednym takim laptopem. <clears throat> Podłączyłem mu ładowarkę z odpowiednim napięciem, odpowiednią mocą, z odpowiednim prądem i niestety laptop wywalił błąd, że ładowarka jest nieoryginalna. Także dzięki za oglądanie. Ładowareczek nie polecam nieoryginalnych, tylko oryginalne. No chyba że chcecie sobie chatę swajczyć. Także do następnego filmu, cześć.